Proszę pani, jednolicznik i taki znaczek jak gra cel.
No nie, musi być nazwa związana z tym, co robimy, tak?
Sprintuj. No.
Celuj i co? Sprintuj?
Celni i biegnij.
Celni i biegnij, tak?
Celni i szybcy!
Celni i szybcy. Super. Brawo, Weronika. Po kolei, zaczynając od zawodnika stojącego z prawej strony, na sygnał startera trafić woreczkiem do hula hop. Start! Jeśli zawodnik nie trafi, musi podbiec, zabrać woreczek, cofnąć się za linię trzeciego metra i wykonać ponownie rzut. Tak, wygrywa zespół, który pierwszy ustawi się w swojej bazie. Start! Dobra, wygrywa zespół, który pierwszy stanie cały na swojej bazie. Każda drużyna wymyśla swój okrzyk.